Dzień dobry, tutaj Joanna on the West Coast. Ostatnio na moim Instagramie o takiej samej nazwie Joanna on the West Coast zapytałam Was, na jaki temat chętnie oglądnąłbyś odcinek na moim kanale YouTube. Padły odpowiedzi życie w Kanadzie w okresie pandemii. Również taki komentarz pojawił się po jednym z ostatnich odcinków na YouTubie. Więc dzisiaj życie w Kanadzie w okresie pandemii. Zatem dzisiaj opowiem Wam o obostrzeniach, o restrykcjach, jakie panują w Kanadzie, w Kolumbii Brytyjskiej, tutaj gdzie ja mieszkam. Co możemy, czego nie możemy. Zapraszam. W budynku, w którym mieszkam, jest basen. Jest albo był, ponieważ teraz w okresie COVID-u jest on zamknięty i był zamknięty również zeszłego lata, bodajże był otworzony na 2 tygodnie, także skorzystałam z niego cały jeden raz. W tym roku pytałam, jest plan, żeby go otworzyć na lato. Czy otworzą? Zobaczymy. Póki co wygląda to tak. Zarówno basen, jak i jacuzzi są zamknięte. Tak wygląda okolica, w której mieszkam. Tam daleko jest marina. Mamy tutaj również park, więc można z niego skorzystać. A tam w oddali widzicie plażę, to jest plaża Sunset Beach, na którą Was zabiorę. Bo też na plaży poopowiadam Wam o tych restrykcjach. Dzisiaj wychodzimy na miasto, jest nowy sprzęt, także chodźcie, ja zabieram rzeczy i wychodzimy. Czyli pierwsza zasada to maseczki. Maseczki obowiązują w pomieszczeniach zamkniętych. Oprócz tego takie pomieszczenia, na przykład jak to, z powodu COVID-19 są pozamykane. Jest to taki pokój, gdzie można sobie zaprosić znajomych i zorganizować takie małe party. To wszystko jest pozamykane. Chodźmy dalej. Tutaj natomiast mamy meeting room. Myślałam, że właśnie od czasu do czasu będę tutaj przygotowywać dla Was vlogi. Zobaczmy. Jeśli chodzi o ten meeting room, są zasady.
Także tych obostrzeń jest dużo. Kolejna rzecz to basen, który jest zamknięty. Dobra wiadomość jest taka, że zostanie otwarty w maju, miejmy nadzieję. I kolejne zasady dotyczące korzystania, czyli nie możemy zapraszać gości. I ten zakaz zapraszania przyjaciół czy rodziny obowiązuje w całym budynku, czyli podczas okresu pandemii nikt nas nie odwiedził i spędzamy czas tylko we dwoje. Jest całkowity zakaz wizyt przez rodzinę czy przyjaciół. Teraz pokażę Wam jeszcze siłownię i ten obszar tutaj, takie dodatkowe udogodnienia, które mamy. Czyli to nasze jacuzzi, te hot tubsy są zamknięte, basen jest również zamknięty. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze takie stoliki. Jest taka przestrzeń, gdzie również możemy sobie spędzać czas, czy sami, czy możemy tutaj zapraszać. Niestety podczas COVID-u to wszystko jest zabronione. I jeszcze popatrzmy na siłownię. Siłownia tak naprawdę była, bo w chwili obecnej pusto. W chwili obecnej też nie możemy korzystać z siłowni. Ona była otwarta przez jakiś czas. W jednym z wideo na kanale ja <laughs> byłam tam w maseczce, także obowiązywały maseczki podczas ćwiczeń. Natomiast w chwili obecnej nawet siłownia jest zamknięta. To teraz zabieram Was jeszcze na miasto i będę Wam w międzyczasie opowiadać, jakie są obostrzenia, jakie są zasady. Jest słońce, jest piękna pogoda.
Tutaj jeszcze mam taką przestrzeń, gdzie można sobie grać w bilard i to też podczas COVID są specjalne zasady. A na portierni obowiązuje lina. Poza tą linię nie można chodzić. Okej, to ja już ściągam maseczkę. Jeśli chodzi o karę, to można dostać karę w wysokości 230 dolarów za brak maseczki. Zabieram Was dzisiaj też do piekarni. Postaram się kupić jeszcze chleb, pomimo godziny, ale jestem na skrzyżowaniu, gdzie kiedyś mieszkał Janek i to tutaj właśnie odbywały się pierwsze randki. To mieszkanie było tam na rogu, na rogu. A dzisiaj jest piękna pogoda i piękna przejrzystość, także możecie zobaczyć góry. Tutaj właśnie przechodząc widać piękne, piękne góry. Mam nadzieję, że to widzicie. W drodze do mojej ulubionej piekarni Small Victory przechodzę koło Shoppers. Jeśli jeszcze nie oglądaliście wideo z Shoppers, to tutaj mamy Shoppers, a wideo znajdziecie tutaj. Pędzę, pędzę.
Jeśli chodzi o restauracje i bary, to tylko patia. Tylko patia są otwarte, takie jedzenie wewnątrz w lokalach jest teraz zabronione. Jeśli jemy właśnie na zewnątrz, w patio, to maseczki nie obowiązują przy stoliku, natomiast już odchodząc od stolika, znowu ponownie trzeba ubrać tą maseczkę. I jeśli chodzi właśnie o jedzenie w miejscach publicznych, właśnie w tych restauracjach, w pubach, to tylko z osobami, z którymi się mieszka. Nie powinno się jeść w grupach dużych. Jest teraz dozwolone 10 osób, spotykanie się w 10 osób na zewnątrz, jednak te 10 osób nie powinny jeść razem przy stoliku. Mister, bardzo fajna lodziarnia, ale pusto. Pusto, pusto. No i są zbudowane te specjalne tutaj ścianki, jak widzicie, wcześniej ich nie było. Kolejna restrykcja, kolejne ograniczenie w Kanadzie podczas COVID, tutaj w Kolumbii Brytyjskiej, to ten barber shop, który widzicie tam. To miejsce, gdzie Janek chodził ścinać brodę. Od jakiegoś czasu jest obowiązek noszenia maseczek w tym barbershopie, więc nie można obciąć brody, jest tylko można iść po prostu skorzystać z usług fryzjera. Więc rozwiązanie było takie, że Janek oglądnął kilka filmików i nauczył się sam obcinać tą brodę, ale jeśli ktoś jest tutaj nowy, to tamto miejsce bardzo, bardzo fajny barbershop.
Jeśli chodzi o włosy, o fryzjera, to różnie. Raz są otwierane, później ponownie zamykane. Tutaj widzimy, jest jeden fryzjer damski i tylko zerknę tak, funkcjonuje on, ale w maseczkach, także trzeba mieć maseczki. Biegniemy dalej. Dzisiaj pokazuję Wam wszystkie miejsca tutaj w okolicy, które znam. Na przykład w tym budynku właśnie mieszkałam w pierwszym roku mojego życia w Kanadzie. To był najmniejszy pokój za $1000. <laughs> Ale ja tutaj mówię do Was, czego nie możemy, czego nie możemy, a to, co możemy, to możemy chodzić na spacery i spotykać się na zewnątrz w grupach do 10 osób. Także pomyślałam, że wezmę Was na kawę. Kawę wezmę na wynos, bo jest tutaj kultura w Vancouver picia kawy, także pójdziemy do jednej z moich ulubionych kawiarni, wezmę tę kawę na wynos i pójdziemy na plażę, bo tam właśnie możemy spędzać czas, możemy chodzić na spacery. Ten budynek, który Wam przed chwilą pokazałam, gdzie mieszkałam przez 3 miesiące, wtedy z Jankiem dzielił nas park. Właściwie okno, które miałam z mojego pokoju, wychodziło na park, więc z Jankiem nas dzielił tylko park, ale wtedy nie lubiliśmy się za bardzo. Tam w oddali możecie zobaczyć domy na wodzie. Dobrze, to skoro zabieram Was na plażę, to na plaży opowiem Wam o obostrzeniach, o restrykcjach związanych z podróżowaniem, o przylotach do Kanady, jak to wszystko wygląda. A w drodze będę kontynuować temat i opowiadać Wam o takich niezwiązanych z podróżowaniem jeszcze obostrzeniach podczas pandemii w Kanadzie, podczas COVID-u, podczas COVID-19. Jeśli chodzi o siłownię i takie wszystkie zajęcia zorganizowane, związane zarówno z wysoką, jak i niską intensywnością, to w chwili obecnej teraz od końca marca do 18 czy 19 kwietnia są zabronione. Czyli wszystkie gorące jogi, spiny, To wszystko jest zabronione, czy stretchingi. Natomiast dozwolone są zajęcia indywidualne. Oczywiście te wszystkie zajęcia muszą być z utrzymaniem tej odległości, czyli social distancing 2 metry, czyli w przybliżeniu jest to 6 feet. Kolejny punkt to nabożeństwa, czyli zgromadzenia religijne w chwili obecnej w pomieszczeniach zamkniętych są zabronione w Kolumbii Brytyjskiej. Jeśli chodzi o śluby podczas pandemii w Kanadzie, podczas COVID-19, to w Kanadzie nie ma czegoś takiego jak w Polsce Urząd Stanu Cywilnego, nie ma tych pomieszczeń, więc te śluby odbywają się, ale odbywają się tylko, jest ta para młoda, są świadkowie i urzędnik i tutaj, co zaobserwowałam w Kanadzie, to odbywają się po prostu w parku. Zabronione jest organizowanie zarówno imprez, takich przyjęć weselnych, czy to w domu, czy w restauracji, to jest zabronione. Ostatnio właśnie widziałam parę hinduską w parku, były dosłownie małżonkowie, czyli ta para ślubna, ich świadkowie oraz urzędnik, także była dość ładna pogoda. Jeśli chodzi o pracę, to jest rekomendacja pracy zdalnej, pracy z domu i wszelkie wizyty w biurze, jeśli nie są tylko konieczne, to należy ich unikać. Przez ten rok od czasu, kiedy pandemia się rozpoczęła, również jeśli chodzi o podróżowanie. Tutaj wewnątrz prowincji to wygląda tak, że i pomiędzy prowincjami, że zabronione jest odwiedzanie przyjaciół i rodziny. Jeśli należy tylko podróżować, jeżeli jest taka konieczność, czyli tylko essential travels, te wszystkie non-essential travels, czyli niekonieczne podróże również są zabronione. Czy było to egzekwowane? Wiem, że w tych miesiącach zimowych, podczas zimy w Kanadzie, na przykład policja zdarzało się, że zatrzymywała pod pretekstem sprawdzenia zimowych opon, czy są, także wiem, że było to weryfikowane też, że w naszej okolicy zdarzały się również mandaty za organizowanie jakichś tam imprez, ponieważ wiem, że w niektórych penthouse'ach te imprezy były organizowane, więc kończyło się to karami, mandatami.
Jeśli chodzi o sezon snowboardowy czy narciarski, to Big White, czyli największy resort tutaj w Kolumbii Brytyjskiej, został już zamknięty. Tutaj na Cypress można było korzystać lokalnie i zjeżdżać, wykorzystać ten sezon narciarski. My się nie zdecydowaliśmy. Wynika to z takich bardzo praktycznych powodów. Te parkingi były załadowane, była ograniczona dostępność, więc żeby pojeździć kilka godzin na stoku, trzeba byłoby się nieźle wystać w tych kolejkach. Czasami <laughs> można było po prostu zajechać i ten parking był już przeładowany, więc my się nie zdecydowaliśmy, czekamy na kolejny sezon. Jeśli chodzi o statystyki, to wiecie, że Kanada jest ogromna i sama prowincja Kolumbia Brytyjska, w której ja mieszkam, i Ontario, która ma największą Polonię tutaj w Kanadzie. Obie te prowincje w przybliżeniu są wielkości 3 razy większe niż Polska. Jeśli chodzi o te przypadki potwierdzone zachorowań, to dla całej Kanady, a przypomnę, że Kanada ma przybliżoną populację, ilość ludzi, jeśli w porównaniu do Polski, więc jest to około te niecałe 40 milionów ludności, więc w Ontario ta liczba zachorowań jest ponad 3 razy większa niż tutaj, nie w Polsce, tylko w Kolumbii Brytyjskiej. Dlatego też od 3 kwietnia Ontario ma lockdown, taki sam jaki był zaraz na początku, kiedy COVID się zaczynał, kiedy wchodziliśmy w ten okres lockdownu pierwszego, czyli przez 4 tygodnie teraz prowincja Ontario ma zostań w domu, stay at home. I jest to tak rygorystyczne, jak było to na początku, kiedy był pierwszy lockdown. Kiedy nagrywam dla Was materiał, jest druga, prawie 2:30. Popatrzcie, ludzie piknikują, relaksują się, miło spędzają czas.
Ta kawiarnia tutaj po drugiej stronie ulicy to jest miejsce, gdzie kręciłam mój pierwszy vlog na kanale Joanna on the West Coast. Welcome to Canada, emigracja do Kanady i powody mojej emigracji. Mam ogromny sentyment do tego miejsca, dlatego celowo właśnie zaprosiłam Was tutaj na kawę. Jak przyjedziecie do Vancouver turystycznie na wakacje, to polecam Wam to miejsce, jest bardzo bliziutko zarówno na Sunset Beach, jak i na English Bay. A jak się troszeczkę obrócimy, to w tym właśnie budynku mieszkałam przez 3 miesiące i było to naprawdę moje <laughs> pierwsze mieszkanie tutaj w Vancouver, 3 miesiące mojego życia, życia w Vancouver w Kanadzie. No to chodźcie, zapraszam na tą kawę. To właśnie był ten mój dom przez pierwsze 3 miesiące. Chodźcie, pokażę Wam. Tutaj był basen, taki zewnętrzny, można było z niego skorzystać. Teraz widzę, że budynek jest odnawiany. Ale tak, te początki nie były łatwe. Ogromna zaleta tego miejsca to dosłownie 3-5 minut na plażę, na Sunset Beach. I wtedy jeszcze tutaj w tym budynku nie można było mieszkać. Te mieszkania jeszcze dopiero były budowane, urządzane. Czyli teraz podczas pandemii, podczas COVID, tak jak Wam opowiadałam, tylko patia na zewnątrz są otwarte i można się na nich napić kawy. Tutaj na rogu nagrywałam pierwszy vlog. Jeżeli jeszcze nie miałeś okazji go oglądnąć, to tutaj znajdziesz linka. Dajcie znać, jak wygląda mój progres, dajcie znać, bo już nagrałam na kanał 50 odcinków. 50 odcinków i jestem ciekawa, jak myślicie, jaki mój postęp, jak się rozwinęłam. Dajcie koniecznie znać w komentarzach poniżej. A teraz już wchodzimy do środka. Okej, maseczka jest, to wchodzimy. Zmienili kiedyś, tam było wejście i wyjście, teraz ze względu na pandemię jest oddzielne wejście do kawiarni. To właśnie tutaj nagrywałam pierwszy odcinek dla Was. Tam w tym kącie. Pustki, nie ma nikogo.
Nie można płacić gotówką, jest to kolejna zasada, obowiązują tylko transakcje, płatność kartą. A my tradycyjnie cappuccino. Podoba się Wam to miejsce? Jest kilka punktów, kilka oddziałów tutaj w Vancouver. I jeszcze tutaj możemy przeczytać, że ze względu na regulacje w chwili obecnej od 29 marca są tylko take-outy do 19 kwietnia. No cóż. Okej, maseczkę ściągam. Kawę już mam, także będę się nią delektować, a Was zabieram teraz na plażę. Idziemy na English Bay. Wiele się teraz w Vancouver buduje. Chyba nigdy Wam właśnie nie wspominałam na tym kanale, że takie zawody właśnie w budownictwie jest zapotrzebowanie na nie. Także jeżeli osoby, które są zainteresowane pracą w budowlance, to te oferty są tutaj i dużo się buduje. Także możecie sobie sprawdzić na BC Jobs, jakie są oferty pracy. Ale wygląda na to, że market jest busy.